Ania z Rolnik szuka żony zapytana została o rozwód z Kubą. Pospieszyła z odpowiedzią. Ania z popularnego show Rolnik szuka żony postanowiła odpowiedzieć fanom na pytania, które jej zadali. Nie zabrakło pytania o rozstanie z Kubą. Rolniczka wyjawiła prawdę. Ania Derbiszewska znana jest z udziału w show Rolnik szuka żony emitowanego w T V P. Początkowo wydawało się, że rolniczka nie znajdzie miłości w programie, jednak ku zaskoczeniu widzów udało jej się wybrać tego jedynego. Ania stworzyła związek z Kubą, który pomimo wątpliwości, jakie miała od początku, wpadł jej w oko. Ania z Rolnik szuka żony odpowiedziała na pytanie dotyczące rozstania z Kubą. Ania i Kuba z Rolnik szuka żony wydawać by się mogło, że chwilę temu ogłosili radosną nowinę, że są parą. Jednak czas tak szybko płynie, że chwilę później zakochani przekazali światu kolejne wieści, ciążę rolniczki. Aż tu nagle urodził się mały Darek, który już ponad miesiąc jest na świecie ze swoimi rodzicami. Dumna mama często publikuje zdjęcia i nagrania z ukochanym synkiem. Nie zaniedbuje również swoich followersów, regularnie organizując Q A. Tym razem było podobnie. Rolniczka postanowiła dać szansę swoim fanom, aby zadali jej pytania, na które chętnie odpowiedziała. Jedną wiadomością było pytanie o rozstanie z Kubą. Ania postanowiła odpowiedzieć na pytanie, jakie jej zadano i wyjawiła, że nadal jest z Kubą, a rozstanie nie miało miejsca. Fani nadal zastanawiają się, czy para potajemnie nie wzięła ślubu, ponieważ Ania niedawno nazwała Kubę swoim mężem.